Witajcie, tu Super Gościu, a to jest kolejna wideo recenzja na moim kanale. Tym razem zrecenzujemy kultowego Poloneza z serialu Nosacze Polskości. Tak, tym kultowym Polkiem jeździła główna postać serialu, czyli Janusz Nosacz lub raczej Janusek Nosacz. Pamiętacie go chyba. Kto oglądał temu przypomnę kultowy tekst, bo FSO to potęga. Tak. Jak pamiętacie, oglądaliście to dobrze. No więc, zobaczmy zresztą naszą kultową furę z lat 90. Jest to Caro. Kultowe Caro. Nawet jest w tym samym kolorze co Polonez Janusa Nosacza. Oględziny rozpocznijmy od, zobaczcie, od przodu naszego Poloneza. Jak na coś tej wielkości, coś tak małego, mamy porządne detale. Mamy logo FSO, jest pięknie nadrukowane, namalowane, mamy światła pomalowane. Chociaż mogłaby być farbka lepiej położona w tych miejscach. O, zobaczcie. Mogłaby być farbka lepiej położona tutaj przy światłach, ale nie sprzeczam się. Ten model jest bardzo mały i porównajmy go najpierw, zobaczmy go najpierw w porównaniu z czymś większym. Jak na coś tej wielkości mamy dużo pięknych detali. Mamy nawet spryskiwacze przedniej szyby, mamy wycieracki, w środku kierownicę. Nawet mamy wnętrze pięknie odwzorowane. Chociaż bym się sprzeczał, że to jest ułomne, czy tam umowne, to i tak mamy detali co niemiara. Patrzcie. Jeśli ktoś z Was oglądał Janusza Polskości, to kojarzy ten samochód, albo wychował się w latach 90. Patrzcie. Kolejny metaliczny lakier. Z tyłu półka wycieracka niepomalowana, a to drobnostka, bo to jest bardzo małe. Cudem to łapie mój telefon. Alusy z przodu i z tyłu.
Chociaż i tak są ładnie wykonane. Tam mamy środek, widać środek portka naszego. O, widać, jak wygląda wnętrze. Tam można było nawiązanie do silnika umieścić albo easter egg jakiś. Tutaj mamy światła ponownie. A co do easter egga, mamy biesnik na kółkach. To jest mały samochodzik. Można użyć na makiecie Haselo, bo to jest maleńkie. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda w porównaniu z czymś większym. Subaru Mobil One Light Polski 93 bodajże i nasz Polonez.